Wasze zdrówko. Siemanko, siemanko moi widzowie. Kolejna część z serii odpowiadam na komentarze. W tym odcinku odpowiadam na komentarz kolegi z YouTube'a Łukasza, nazwa kanału Domowa Siłownia. Treść komentarza to jest: teraz sami trenerzy, ale co fakt to fakt. Gość z boku patrzy na to innym okiem. Ja od początku mówię, idź pan w trójbój. Czyli rozumiem, że tutaj Łukasz sugeruje, żebym poszedł w trójbój. Już tłumaczę, dlaczego nie mogę tego zrobić. Ja jestem niestety dobry tylko klata bary, tak dobry, w miarę dobry, klata bary, biceps, triceps. A jeżeli chodzi o przysiady i martwe ciągi, no to ja przez te wszystkie lata, co trenuję, wydaje mi się, że nadal nie robię tego technicznie i na pewno tak jest, na pewno wielu widzów się ze mną zgodzi. To jest jedna strona medalu, a druga strona medalu jest taka, że bardzo mało podnoszę też na te, na te przysiad i martwy ciąg. Byłoby nonsensem, gdybym w to poszedł. I kolejny, w sumie najważniejszy powód, dla którego ja bym tego nie mógł robić, to wszystko mnie boli. Jak już tylko zaczynam podnosić takie dosyć duże ciężary, to zaczyna mnie wszystko boleć. Ja się po prostu nie nadaję do dźwigania dużych ciężarów. Ewentualnie co mogę robić i to robię, to od czasu do czasu robię rekord na coś. Na przykład powiedzmy teraz na trap bar rekord robię, rekord na bary. Jak tylko osiągnę swój rekord, swój cel, schodzę z ciężarów, bo wszystko mnie boli, nie potrzebuję, żeby dalej, ale mam świetną nagrywkę, zawsze Wam to pokazuję. Czy osiągnę cel, to pokażę, jak nie osiągnę, to też pokazuję. No i tyle. Mam nadzieję, że się dosyć solidnie wytłumaczyłem i życzę wszystkim miłego dnia. Puuu!